Siema ziomki, ziomale, witam u XaNTora na kanale na Wiejskim Życiu nad Morzem, w którym pokażę czwarte przejście w skarbowej przygodzie. Czwarte przejście za kamyki. Dobrze, fajnie. Teraz ta skarbowa przygoda się szybko ładuje, fajnie. Yy, mam sto energii, rano grałem, rano sobie odebrałem energię. Teraz jest u mnie godzina dwunasta trzydzieści, tak więc zrobienie drugiej energii o godzinie dwunastej trzydzieści to jest dobry czas, fajnie. I powinienem sobie trochę pograć, żeby zużyć energię, nie? Tutaj jest kolejne przejście za kamyczki. Potrzeba dziewięćdziesiąt kamyczków, ale co ja tutaj mam? E, tutaj jest mućka ukryta i trzeba się do tej mućki dokopać. Żeby dojść, to trzeba pyk, trzeba tutaj rozwalić po prostu ten energię i tutaj koniecznie te cukierki. Tutaj też nie mam dojścia. Orety, kabarety. Od której strony to muszę iść? Tutaj chyba. To drzewo trzeba rozwalić. Pyk. Pyk. Jest mućka? Jest mućka! Jest mućka! Proszę bardzo. Mam osiemdziesiąt dziewięć energii, dwadzieścia cztery, siedemdziesiąt cztery, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt kamyczków mi dała mućka, a energii... A, pogubiłem się, kurczę. Dobrze, ale widać, ile energii mi przybyło. Ktoś sobie może obliczyć na filmie, sobie cofnąć, ile było, ile ubyło. No i teraz sobie mogę przejść tutaj, e, odblokować to przejście za kamyczki, a dodatkowo jest tutaj prezent dla, dla handlarza. Tak, można go podnieść. I co to będzie? To będzie kaczuszka. Właśnie coś tych prezentów ja nie mogę znaleźć, nie za bardzo je widzę. Tutaj szukałem ich i jakoś ich nie widziałem, tych prezentów nigdzie. Tak można się rozejrzeć ogólnie i nie widziałem. Być może, że są poukrywane za drzewami albo za czymś po prostu. Tu też jest jakiś dynamit za trzydzieści kamyczków, że jak to rozwalę, to po prostu dos-, rozwalę te wszystkie cukierki i te drzewa. To czy warto? Czy warto? No myślę, że patrzcie. Y, trz-, energia, doładowanie Energii za czterdzieści kamyczków to jest czterysta energii. A jakbym po-, porozwalał tyle drzew i kamyczków, tego wszystkiego, to myślę, że zużyłbym więcej niż te około czterysta energii. Tak więc myślę, że to się opłaca. Dobra. No to postanowię jako youtuber rozwalić tą bombę. Proszę bardzo. Pyk. Dup. Aha. Dobra, to już wiecie, kochani widzowie, na czym to polega. Czyli nie rozwala wszystkiego, tylko jedno pojedyncze uderzenie. Czyli trochę lipa, nie? Bo myślałem, że to rozwali raz i drugi raz do końca, a to tylko jedno takie uderzenie. Czyli słabo, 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 słabo. No ale teraz zostanie mi tutaj uderzyć już mniejsze uderzenia tego. Fajno. Co ja tutaj? Właśnie tutaj do przejścia do następnego potrzebuję cukiereczków. Cukiereczków mam teraz dużo. Tutaj potrzebuję drewno, wiatę, piankę. Drewno mogę dać i zajmę się tym przejściem za kamyczki. Czyli tutaj potrzebuję w sumie dziewięćdziesiąt kamyczków, czyli potrzebuję w tej chwili doładować sobie pięćdziesiąt. Dobra, proszę bardzo. dziesięć dukatów wydane. Mam te dukaty z darmowego grania, ale niekoniecznie z darmowego grania, bo też kupiłem kwiatka za, za pieniążki i tam miałem szesnaście dukatów w sumie z tego i otwieram. Dobra, proszę bardzo. Pyk. No i wnioskując z tego, co tutaj jest, to jest tak, dwa, cztery, dziesięć, szesnaście, dwadzieścia cztery, trzydzieści kamyczków. I czy będę miał trzydzieści cztery kamyczki, jak to zbiorę? Czy dobrze policzyłem? No to pozbieram. Ok. No przy okazji energia przybywa. Energię to sobie wydedukujcie, ile przybyło, ja nie będę tego liczył. Ale pozbieram tą całą energię tutaj. Kamyczki policzyłem. Policzyłem, policzyłem. Dobra. Jest dwadzieścia cztery. Jest dwadzieścia sześć. I będzie trzydzieści dwa. Czy ja mówiłem trzydzieści dwa czy trzydzieści cztery? Już nie pamiętam. No i dobra, i sobie teraz pozbieram tą piękną energię tutaj. Pyk.
Pyk. Pyk. Gdzie to mi tam proponuje czyścić? U góry gdzieś. Jakieś krzaczory mi proponuje czyścić. Tu pięćdziesiąt energii. Z takiego. Z takiego średniego dwadzieścia energii. Z takiego małego dziesięć energii. Jakby ktoś nie wiedział. Więc sporo energii tutaj jest, no ale też sporo kamyczków zapłaciłem, nie? Chociaż odzyskałem trzydzieści. Głupie psy szczekają. Wiedzieliście, że w Szwecji jest zakaz szczekania psom, że jak ludzie psa sobie chcą z, po prostu mieć psa, to muszą psa wytresować, żeby nie mógł szczekać. Musi być elegancko wytresowany pies, żeby nie mógł szczekać. I w Szwecji w ogóle psy nie szczekają, a dodatkowo pies musi być zarejestrowany do, do urzędu, do państwa, bo z, z takim psem, który nie jest zarejestrowany, weterynarz was w ogóle nie przyjmie w ogóle do, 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 do lekarza. Hmm. Orety, kabarety! Nie miałem tego drzewa ścinać. A dobra, zetnę to drzewo, bo to przy okazji też mi jest potrzebne. Dobra, bo te cukiereczki mi są tutaj potrzebne z drzewa. A więc tak, do tej fontanny tutaj... O, cukiereczków już mam wystarczająco. I teraz potrzebuję jeszcze pianki. Ale sobie jeszcze zbiorę energię. Tutaj tą. Pyk. Też będę miał. Ciach. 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 I tu potrzebuję siedem pianki. Tu mam cztery. Jeszcze się pianki przydadzą, tak więc zbiorę sobie osiem pianek. A dlatego mówię osiem, bo tutaj są kolejne cztery, które mi się odnawiają. Fajnie to zrobili, że przynajmniej nie trzeba niszczyć czegoś obok, nie? Pięknie, już mnie powiadomiło, że mogę odblokować, ale chciałem sobie jeszcze jedną piankę. Pięknie. I super fontanna. Pyk. Zrobiona. piętnaście energii dla mnie. Wciskanie niepotrzebnych rzeczy. I Tu w ogóle jest kolejne przejście za kamyki. Tu, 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 tu. Za sześćdziesiąt. No dobrze. Okej, sobie tylko pozbieram tą energię, która tutaj jest. Czyli trochę tego jest. Mućka, kolejne przejście za kamyki. Jak ja tą miniaturę narys-, na, na, napiszę, kurczę. <laughs> Dobra, potrzebuję trzydzieści kamyczków, czyli pyk, pyk. sześć dukacików wydać i przechodzę od razu tutaj. Ciachu machu. I tutaj już jest mało, bo jest dwa, cztery plus dwanaście, czyli szesnaście tylko kamyczków. Mało się odzyskuje. Dobrze policzyłem, jak powiedziałem szesnaście, to będzie osiemnaście, jak, jak odbiorę. Tu jest sześć i tu powinno mi wlecieć sześć i tu powinno wlecieć sześć. Zgadza się? osiemnaście kamyczków. Dobra. No i sobie teraz, proszę Państwa, już odbiorę energię i gameplay. Można sobie wydedukować, obliczyć, zobaczyć, ile miałem energii przed odebraniem. Nie, nie, nie! Zepsuło mi wszystko, to jest wredna gra. Właśnie teraz już ciężko obliczyć, ile mi będzie tej energii, jak odebrałem. No bo proponuję czyszczenie jakichś zdatnych rzeczy i to obok, zaraz obok energii to było. No masakra, no. To zło-, złośliwa ta gra jest, powiem. A to jest do zebrania? Nie, to jest tylko część mostu. Myślałem, że ten cukiereczek jest do zebrania. No, proponuję czyszczenie jakichś cukierków niepotrzebnych. Orety, rety, kabarety. Trzeba odjąć, bo to był taki cukierek. Trzeba odjąć dwadzieścia cztery. No to był właśnie taki, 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 taka wata cukrowa. No.
I fajnie, tysiąc dwieście czterdzieści pięć energii, tysiąc dwieście sześćdziesiąt pięć, tysiąc dwieście. Mogłoby nie proponować następnej rzeczy do czyszczenia, bo to jest złośliwe. To jest po prostu złośliwe. Dobra, tu mam cukierków, już mam nazbieranych. Tego mam, tego mam. Tylko potrzebuję sześć tej waty. Dobra, to raz. No po co mi proponuje co innego? Znaczy tutaj watę wyczyściłem i mi proponuje cukierka. No, patologia to jest. Tu wyczyściłem watę i akurat nic mi nie zaproponowało. Tu mi proponuje cukierki, no. Porąbało. Dobra, to będzie już tyle. Nie, jeszcze jeden. Dobra, jeszcze jedno. Tak i pięknie. Mogę, mogę przejść dalej. Proszę mi nie proponować innych rzeczy do czyszczenia, no. To powinno być pozbawione tego błędu ta gra. I pięknie. Tu jest następna energia do odebrania, czyli mam tysiąc sto sześćdziesiąt sześć energii. I proszę sobie odjąć, ile tej energii będzie, jak ja ją, albo dodać, odjąć, ile ja sobie po prostu tej energii tutaj zdobędę. Znaczy to jest darmowe przejście akurat. Śmigłowiec przyleciał, czyli już włączone wiejskie życie mam ponad dwadzieścia minut, odkąd planowałem nagrywać film. Koniczyna jeszcze nie dojrzała chyba. <laughs> No i jest tysiąc dwieście osiemdziesiąt sześć energii. Dodatkowo jest tutaj prezent. No, halo. Halo, halo. Ten prezent właśnie. Kaczuszka. I zajrzę sobie do handlarza. Czy mam... Nie, w sumie sześć kaczuszek potrzebuję do tego. I tu mi brakuje jeszcze. Jeszcze nie zdobyłem wszystkiego. Czyli ok. No i dobra. Trzeba zrobić te stoisko z napojami, ale jeszcze właśnie postępy. Właśnie, postępy. Bo tutaj sobie właśnie muszę odebrać. To też tylko na filmach odbieram te postępy. Czyli pyk, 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 jeszcze nie ma trzysta pięćdziesiąt. Wychodzę, wchodzę, odbieram następne. Już jest trzysta pięćdziesiąt. Tak więc odbiorę te i odbiorę te trzysta pięćdziesiąt i co tu będzie za trzysta pięćdziesiąt? Za trzysta pięćdziesiąt mam dwieście energii, dziesięć kamyczków. Dobrze. I odbieram następne. Ciachu machu. trzydzieści pięć. Ciachu machu trzydzieści pięć. Ciachu machu trzydzieści. I mam nagrodę za pięćset. dziesięć kamyczków i dekoracja. Z tego co widzę. Dobrze. Odbieram następne. To jest trzydzieści. Tak więc do siedemset jeszcze mi brakuje. siedemset to będzie trzysta energii, piętnaście kamyczków. A tymczasem wyjdę tutaj. Drzewa, dobrze, że drzewa oliwkowe zebrałem. Jest króliczek gentleman. Dekoracja. Do zarejestrowania. Dwie godziny się rejestruje. Niebieska szczotka, bardzo fajna niebieska szczotka, tak więc sobie ją tutaj ulokuję, jak mi ta kończyna dojrzeje. A tymczasem do skarbowej przygody ciąg dalszy. Bo co? A pogram sobie, nie? Mam tysiąc czterysta osiemdziesiąt sześć energii i mogę iść dalej. Tylko, o, zakończ zadanie. A, bo to trzeba te stoisko. Dobrze. No to drzewka, tak? Drzewka, pianki. O, tu są kolejne pianki, które się odnawiają. Dobrze. To już w sumie będzie dwanaście takich pianek, jak będą mi się odnawiać co piętnaście minut. Fajnie. Bo na to się czeka, tak, piętnaście minut. Tu potrzebuję jeszcze osiem aż pianek. Dobra, raz, dwa. Widzę prezent. Nie zauważyłem go. Konik. Trzy, cztery, pięć. Nie zauważyłem tej energii też. sześć, siedem i osiem. Tu mogę. Strasznie dużo energii idzie na to, no ale mam dużo bardzo. Dobra, pięknie. To, to. I teraz cukrowe drzewka. Cukrowych drzewek dużo było tutaj przy tej mućce i teraz to są takie duże drzewa. Nie, to są jeszcze małe drzewa. E, tego chyba nie sięgnęło właśnie. Tego drzewa nie sięgnęło. A tutaj to. Pyk. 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 Sobie wyczyszczę te cukierki, na pewno mi się przydadzą. Dojdę do tego drzewa. I jest. Pięknie. Stanowisko zrobione. Super. I zbuduj most. Dobrze. Do mostu część materiałów mam, tylko trzeba tylko cztery cukrowe gwiazdki, czyli z tego drzewa. Proszę bardzo. Ale dobrze by było drzewo, które mogłoby coś przypadkiem zasłonić. O, tu mogłoby coś zasłonić przypadkiem. I sobie zobaczę, czy coś... Nie, tu jest akurat kamień za tym. Dobrze. No i jest pięknie most. Super. Jeszcze mam sześćset pięćdziesiąt sześć energii. I co następne? Następne jest zaspokoić króliczka. Gdzie ten króliczek jest? Aż tutaj. Dobrze, a tu mam kolejne przejście za kamyki, czyli dzisiaj trzy przejścia. Tu potrzeba dziewięćdziesiąt kamyczków, czterdzieści, pięćdziesiąt pięć potrzebuję doładować, czyli proszę bardzo, pięćdziesiąt pięć i będzie ponad dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt trzy. Tak więc odblokowuję. Proszę bardzo. No i tutaj już od razu nie dojdę do tych y, kamyczków, ale tu jest tak. dwa, cztery, sześć.
To jest sześć. sześć, dwanaście, dwadzieścia cztery plus sześć, trzydzieści kamyczków. trzydzieści kamyczków odzyskujemy na tym przejściu tutaj. Dobrze. I może zrobię cięcie, jak ja to po prostu poodbieram. Będę teraz odbierał i po prostu już nie będę przynudzał. Tak, tutaj odbieram ostatnie zakamyczki, tak więc matematyka się zgadza. trzydzieści trzy, zgadza się, bo miałem trzy tylko. I odbieram następne z energią. No już ostatnia energia, ale nieszczęśliwie zaproponowało mi o, właśnie tak jak tutaj, nieszczęśliwie zaproponowało mi wyczyszczenie tego wielkiego kamienia i teraz za drugim razem proponuje czyszczenie mi tego samego kamienia. Akurat odbierałem energię w tym rejonie i nieszczęśliwie kliknąłem, ale mam dużo, tysiąc trzysta dwadzieścia siedem energii i mogę sobie pozwolić od razu, tak. Potrzebuję sześć pianek. No właśnie, czy mam już te pianki w tym rejonie? Tak, są, są, są. To więc sobie od razu cztery zbiorę tutaj. Pięknie, bo minęło ponad piętnaście minut. O, już pół godziny przecież jest. Minęło od czasu nagrywania. A więc kończynkę trzeba już po prostu dawno, dawno kończynka do zebrania. Dobra, tu pięknie sobie też te. Od razu cztery. Biorę, bo to się przyda, nie? Powinno powiadomić mnie, że już zrobione. A nie powiadamia mnie. A, bo to bo jest powiadomienie do królika, a nie do przejścia właśnie. Szkoda, nie? Dobra. I pyk. Przejście odblokowane. Tu jest kolejny prezent. Misiek. Dobrze. I co ten króliczo chce? Oczywiście kamienie. O, rety, kabarety, cukrowe laski. dwanaście aż. No to jest chłopak wymagający. Bo cukrowe laski to tutaj. Dobra, no to w takim razie tutaj już sobie odpuszczę nagrywanie tego, bo bardzo długo musiałbym czekać. To jest e, sześć minut. Może nie tak długo, ale po prostu sobie to już będę robił e, poza nagrywaniem. No i sobie też spokojnie poczekam na te, na te Waty, chociaż te waty mógłbym sobie tutaj pozbierać, o, z innych rejonów tutaj. Dobrze by było zobaczyć na przykład, czy jakieś drzewo tutaj gdzieś coś nie zasłania jakiegoś prezentu czy czegoś, nie? No na przykład, nie wiem, co, gdzie by mogło tutaj zasłaniać? Na przykład tutaj mogłoby zasłaniać. Zwykłe drzewo nie zasłania nic. Drzew mam dużo. No akurat mam mało drzew, tak więc drzewa mógłbym posprawdzać. Tu sobie sprawdzę, czy drzewo nie zasłania. No akurat nie zasłania. Tu nie widać, żeby zasłaniało. No to drzewo mogłoby tu coś zasłaniać, ale nie zasłania. O, to drzewko mogłoby tutaj, ale nic tu nie ma. To drzewko mogłoby tu coś ewentualnie zasłonić, ale nic tu nie ma. Takie szukanie na ślepo, nie? To drzewo mogłoby tutaj przysłonić, ale nic nie ma, jak widać. I to tylko dwa. Tylko dwa zrobione. A potrzebuję robić więcej. Tak więc oczywiście, no, tyle w tym filmie. Dużo. Trzy przejścia, mućka odkryta. Dużo, dużo, dużo. Jestem, jakby to pomniejszyć, nie da się bardziej pomniejszyć. Tak, w tym miejscu tutaj potrzebuję zaspokoić tego królika. Cukrowe gwiazdki oczywiście dobrze by było po prostu zbierać. Czyli tutaj sobie... O, a tutaj coś mi zasłania. Ten cukierek, tak? Jeszcze sobie to drzewo zetnę, a być może coś mi tutaj ono zasłania. Nic nie zasłania. No i przy okazji cukrowe gwiazdeczki dostaję. Które drzewo z cukrowymi gwiazdkami by tutaj jeszcze ściąć, które mogłoby być potencjalnym zasłaniającym obiektem. Na przykład tutaj. Nie, tu tylko trawa była za tym. No i fajnie. Tego króliczka mogę już częściowo zaspokoić. A, nie, to jest jedenaście, nie na dwanaście. jedenaście na dwanaście. Czyli jeszcze pyk. No i teraz muszę robić jeszcze powolutku mu tworzyć te cukrowe laski. Tu jeszcze przy mućce nie zauważyłem rzeczywiście jednej energii.
Wata. Jedna by była potrzebna. I tworzyć. Cukierki też będę musiał ścinać zaraz. No i taki dalszy ciąg. Oczywiście długi film, ale bardzo bogaty. Tak więc dziękuję za oglądanie. Jeszcze sobie postawię tą dekorację, bo jest to niebieska szczotka, czyli do niebieskich szczotek tutaj. Proszę bardzo. Tu mi nigdzie nie wejdzie, tak musi być. Pyk. Pięknie. Rejestruje się. No i dziękuję. Trzymajcie się, pozdrawiam. Jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś, to zasubskrybuj. Jeśli jeszcze nie polubiłeś filmu, to daj łapkę. I cześć, trzymaj się, pa. Tu, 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 tu. Cześć.